TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Ruchu Chorzów.
Kamil Lech miss you.
Yeah, and now I will miss him.
Yes?
<laughs> Yeah.
Very much?
Not very much, not like my girlfriend. <laughs>
Kamil, będziesz tęsknić za swoim przyjacielem z pokoju?
Niech leci.
Mam na jeszcze.
Niech leci. O, tu jest lepszy gościu.
Ja też nie wiem po polsku.
Nie, ale on to...
You gonna miss me.
Trzymaj się, Milan. Do zobaczenia. Martin, delektujesz się urokami Walencji?
Nie.
Dlaczego?
Bo czekam na samolot do Polski.
O której jest?
Nie wiem, ale wiem, że za... Czekaj, która jest godzina? 10, 9:30? No, za 10 godzin powinienem być w Chorzowie.
I będziesz najszczęśliwszym człowiekiem na świecie?
Tak, dokładnie.
Kumpla mam stąd, wiesz?
Tak? Z Walencji?
Znaczy w Sosnowcu grałem z takim Carlesem Martinezem, nie? I on z Walencji jest akurat.
Kurczę.
Pisałem do niego, ale on teraz w Salamance gdzieś tam gra w Segunda División B, tego nie było.
No popatrz, jak wszędzie masz znajomych, ty światowy człowiek jesteś.
Dokładnie. Ja poznałem w swoim życiu wielu wpływowych ludzi.
Wszyscy za granicą praktycznie, bo ty w sumie też za granicą, nie?
Też Dokładnie. Poznałem inne ligi, inny smak.
Ale jest tempo, nie?
No mówię ci, że Korzeniowski jak zdobywał złoto, to tak szybko nie szedł.
No ale trzeba się przez to skupić bardzo, żeby nie pominąć żadnych, wiesz, uroków Walencji.
Może nie ma żadnych uroków, dlatego tak szybko idzie.
To może. Wow. Manet, podoba ci się?
Fajnie, ładnie, tu jest ładnie. Nagraj tu ładnie, patrz jak fajnie.
Palemki.
Takie, że wracamy do Polski.
A to właśnie, wracamy do Polski wreszcie. To co na początku, teraz na końcu.
Tylko się boję o ten wylot, wiesz, bo zaczyna wiać, nie?
Ale nie no, chyba nie ma żadnych, nie? Niepokojących informacji.
Ale to marzenie się jednak, wiesz, warto marzyć, nie? Że w końcu się wróci, nie?
No.
Do Polski.
No. Warto. Panie Włodku, był pan kiedyś na rozruchu w takim miejscu?
No pewnie.
Milion razy, nie?
Nie, to jeden trener, który to robi.
Tak? Który?
Adam Nawałka.
Też to takie coś?
No, za spacer, to spacer wiąże się z tym, że zawsze są potem jakieś ćwiczenia. I po kolei każdy z zawodników wymyśla. To też ma fajne.
I fajnie to wychodzi, nie? W końcu finalnie wszystko.
Cieszy się pan, że już wracamy?
Bardzo.
Chyba wszyscy, nie? To już jednak...
Normalne, no. Każdy chce do domu przynajmniej na chwilę.
No właśnie.
Żony, dzieci, kochanek i innych.
No właśnie.
Psów, kotów.
I innych tego typu rzeczy.
No, to już psychicznie po prostu należy odpocząć.
Berek chodzony?
Tak.
Czy nie można biec, tak?
No nie wolno.
Elio, idziecie? Tak? Do hotelu idziecie?
Gdzie idziecie, Mazi?
Nie. Nie, jeszcze godzinę mamy, to
Przemek Bargiel pierwszy raz ogląda film razem z Kamilem. Nieźle?
Jest na razie idealnie.
Fajnie powycinali się.
Xavi, Iniesta.
Ulubiona drużyna,
Wiesz co, to ten materiał to tam pół biedy, ale za niedługo wrzucimy kulisy nagrywania tego, to będzie lepsze. Nie, ale ładnie wygląda, co? Prezentuje się kolos.
Ładnie, naprawdę ładnie. Fajnie w centrum miasta. Dziwne, nie? Miejsce ma.
No taka lokalizacja specyficzna bardzo, tak nagle się wyłania, nie? On.
Ty, a wyobrażasz tych ludzi, którzy tu mieszkają, jakie larmo muszą mieć ten.
No. Wiśnia, jak ci się podobał stadion Walencji?
No, z boku było bardzo fajnie.
Fajnie, nie? Szkoda, że nie można na niego wejść, no ale kiedyś może zagramy, Ruch zagra, wiesz, za 2 lata w Lidze Europejskiej.
Może zagramy kiedyś. W Ligi Europejskiej?
A w Lidze Mistrzów od razu całą Ligę Europejską.
Nie, Walencja nie trafi do Ligi Mistrzów, także...
Nie? A to Ligę, no to musimy celnąć się w Ligę Europejską.
No, do Ligi Europejskiej.
Cieszysz się, że już wracamy?
Cieszę się, że już sezon zaczyna za tygodnie. Słyszycie mecz?